Jan Kaczmarek, polski kompozytor, autor muzyki do ponad 70 filmów długometrażowych i dokumentalnych oraz polskich i amerykańskich spektakli teatralnych. Laureat Nagrody Akademii Filmowej za muzykę do filmu Marzyciel. Wirtuoz gry dwoma smyczkami na fidoli Fischera. Chorował na zanik wieloukładowy. Żona poinformowała, że zmarł po długiej i ciężkiej chorobie. Andrzej Kudriaszow. Były żużlowiec pochodzenia rosyjskiego. Przez 12 lat kariery związany z kilkoma klubami z Ligi Polskiej. Mężczyzna w młodym wieku odszedł, gdyż przegrał walkę z zaawansowanym rakiem skóry. Zygmunt Rolat. Polsko-żydowski filantrop, zamieszkały w Stanach Zjednoczonych. Działacz kulturalny, mecenas sztuki, biznesmen, działacz na rzecz dialogu polsko-żydowskiego, prezydent Światowego Związku Żydów Częstochowian i ich potomków. Nie podano przyczyny śmierci. Zofia Czekalska, z domu Sosnowska, pseudonim Sosenka, polska działaczka kombatancka, uczestniczka Powstania Warszawskiego. Podczas Powstania Warszawskiego była łączniczką w zgrupowaniu Chrobry II na terenie Śródmieścia Północnego. Po powstaniu przebywała w niewoli niemieckiej jako jeniec w Stalagu. Po wojnie przez wiele lat pracowała w różnych teatrach warszawskich, szyjąc stroje sceniczne. Nie podano przyczyny śmierci. Cześć i chwała bohaterom. Danuta Krause. Pseudonim Niuśka, była ostatnią żyjącą dziewczyną z Parasola. Wcześniej była w Szarych Szeregach. Uczestniczyła w małym sabotażu. Przydzielono ją także do Kedywu Komendy Głównej Armii Krajowej. Po kapitulacji wyszła z Warszawy z ludnością cywilną, potem została wywieziona do obozu przejściowego w Pruszkowie, a następnie do obozów pracy w Stargardzie i Berlinie. Cześć i chwała bohaterom. Justyna Radel, białostocka pielęgniarka z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, która zginęła w wypadku motocyklowym. Według policji po godzinie 18 z nieznanych przyczyn straciła panowanie nad motocyklem i uderzyła w bariery, pomimo reanimacji nie udało się uratować kobiety. Zenon Zbigniew Wechman, polski działacz harcerski i społeczny, więzień polityczny. W okresie II wojny światowej podczas niemieckiej okupacji pracował przymusowo w zakładach Centra w Poznaniu. Na początku lat 50. związany z konspiracyjnym ruchem harcerskim, używał pseudonimu Czarny Wilk. We wrześniu 52 został aresztowany, a w następnym roku skazany na karę 7 lat pozbawienia wolności. Był osadzony w zakładzie karnym w Rawiczu i obozach pracy dla więźniów politycznych. Netiporn Sane Sanghom, tajlandzka aktywistka polityczna działająca w antymonarchistycznej grupie. Według organizacji Thai Lawyers for Human Rights kobieta trafiła do aresztu między innymi za zniewagę króla. Kobieta należała do niewielkiej grupy, która działała przeciwko monarchii w Tajlandii.
Toczyło się przeciwko niej 7 spraw sądowych, w tym 2 zarzuty obrazy monarchii. Kobieta przez miesiąc po aresztowaniu odmawiała jedzenia i picia w ramach strajku. Jej serce ponoć nagle się zatrzymało i zostanie przeprowadzona sekcja zwłok. Alice Stewart była amerykańską dyrektorką do spraw komunikacji, która zanim dołączyła do CNN jako komentatorka, pracowała przy 5 kampaniach prezydenckich Partii Republikańskiej. Jeszcze dzień przed śmiercią pojawiła się na antenie. Ciało znanej dziennikarki zostało znalezione w dzielnicy Bellevue w północnej Virginii w sobotę rano. Przyczyną śmierci kobiety miał być nagły wypadek medyczny. Dabney Coleman, amerykański aktor charakterystyczny, laureat Złotego Globu dla najlepszego aktora w serialu komediowym lub musicalu. Po raz pierwszy wystąpił na kinowym ekranie w roli Charliego w dramacie Sydneya Pollacka Wątła nić. Wkrótce został obsadzony w rolach nikczemnych egotyków i ujmujących z rzędów. 6 listopada 2014 otrzymał gwiazdę w Alei Gwiazd w Los Angeles. Zmarł w swoim domu w Santa Monica. John Klinger, profesjonalny zapaśnik, znany głównie jako Bad Bones. Zawodnik w wrestlingu zmarł zaledwie 9 dni po swojej ostatniej walce i kilka dni po 40. urodzinach. W federacji WXW wygrywał m.in. tytuły mistrzowskie kategorii ciężkiej i tytuł z 16-karatowego złota. Na profesjonalnych ringach pojawił się 450 razy i mocno przyczynił się do popularyzacji wrestlingu w Niemczech. Na razie nie są znane przyczyny nagłej śmierci mężczyzny. Geoffrey Kitchen, pasażer, który zmarł podczas silnych turbulencji na pokładzie samolotu linii Singapore Airlines, lecącego z Londynu do Singapuru. Do Azji podróżował z żoną. Mieli tam spędzić 6 tygodni. To miały być ich ostatnie duże wakacje. Brytyjczyk zmarł prawdopodobnie na skutek zawału serca, a jego żona Linda po locie ma obecnie przebywać w szpitalu. Fred Roos, producent filmowy i doradca do spraw castingu. Był przez wiele lat producentem i współpracownikiem Francisa Forda Coppoli. Produkował m.in. Ojca Chrzestnego 2, pracował przy Ojcu Chrzestnym 3. Był również współproducentem pokazanego właśnie na festiwalu w Cannes najnowszego filmu Coppoli, Megalopolis. To dzięki niemu Harrison Ford zagrał rolę Hana Solo w Gwiezdnych Wojnach. Ivan Boesky był amerykańskim inwestorem giełdowym, znanym ze swojej wybitnej roli w skandalu związanym z wykorzystywaniem informacji poufnych w połowie lat 80. Człowiek symbol bezgranicznej chciwości. Stał się inspiracją dla Olivera Stone'a, gdy ten pisał scenariusz do swojego filmu Wall Street. Postać Gordona Gekko, zagrana kapitalnie przez Michaela Douglasa, była wzorowana właśnie na nim. Generał brygady Clarence Bud Anderson, znany amerykański as myśliwski z okresu II wojny światowej. Po wojnie pozostał w siłach powietrznych jako pilot doświadczalny.
2 grudnia 2022 roku Anderson otrzymał honorowy awans na generała brygady. Zmarł we śnie w otoczeniu rodziny, we własnym domu w Auburn w Kalifornii. Hossein Amir Abdollahian, irański dyplomata, od 2021 do 2024 minister spraw zagranicznych Iranu. Władał, oprócz ojczystego języka perskiego, językiem arabskim. Zginął w wypadku śmigłowca prezydenckiego w Iranie. Ebrahim Raisi, irański duchowny szyicki, ajatolla i polityk konserwatywny, członek Zgromadzenia Ekspertów, główny sędzia, zwierzchnik irańskiego wymiaru sprawiedliwości. Od 3 sierpnia 2021 roku prezydent Iranu. Zginął wraz z ministrem spraw zagranicznych i 7 osobami na pokładzie w katastrofie śmigłowca w Warzaganie, gdy wracał z uroczystego otwarcia kompleksu hydroelektrycznego Giz Galas. Gudrun Ure. Znana również jako Ann Gudrun, była szkocką aktorką najbardziej znaną z roli tytułowej bohaterki w serialu telewizyjnym dla dzieci Supergran. Wystąpiła również w Dziesiąte Królestwo, Milioner bez grosza, Lekarz domowy. Alice Munro. Kanadyjska pisarka, autorka głównie opowiadań, trzykrotnie nagrodzona krajową Governor General's Award for Fiction oraz prestiżową Giller Prize. Laureatka Nagrody Nobla w dziedzinie literatury. Uważana za jedną z najznamienitszych współczesnych autorek krótkich form prozatorskich. Priamo Pericles Tejeda Rosario, dominikański duchowny rzymskokatolicki, w latach 1986-1997 biskup Bani.